Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Dziś obejrzymy spotkanie najbliższej sercu Ligi Świata. Po naszej mecz Ekstraklasy. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Teraz na ekranie wyjściowy skład ekipy gospodarzy. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym 1-4-5-1, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
A oto skład, w jakim zagra Legia Warszawa. Zwykle lubią grać wysokim pressingiem.
Dziś też będą pewnie próbowali mocno cisnąć rywali już na ich własnej połowie. Ale jeśli przeciwnik przedrze się przez zasieki, to może być kłopot z szybkim powrotem i ustawieniem defensywy, jak to już nieraz widzieliśmy.
Legia Warszawa to bez wątpienia jeden z najlepszych klubów w Polsce, ale nie można powiedzieć, by kroczyła od sukcesu do sukcesu. Choć na arenie europejskiej na dobrą sprawę wyznacza granice tego, co osiągalne dla polskich zespołów, to w kraju ulega niekiedy teoretycznie słabszym od siebie.
No tak, co innego przegrać mistrza z Lechem czy Wisłą, co innego ulec Piastowi, a w Pucharze Arce.
Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Piłka prawie dotarła do celu. Prawie, bo jednak ląduje na aucie. Bartosz Slisz. Jędrzejczyk. Sokołowski. Slisz. Mladenowicz. Legia teraz w natarciu. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu.
Ależ teraz podanie w uliczkę. Zapewne sądził, że zdoła jeszcze dojść do piłki, ale bramkarz sprzątnął mu ją sprzed nosa. Artur Jędrzejczyk przechwytuje piłkę. Musi to strzelić teraz! Słupek! Gdyby nie bramkarz, piłka wylądowałaby w siatce.
Tutaj mógł paść gol, tylko świetnej postawie golkipera wciąż zawdzięczają bezbramkowy remis w tym spotkaniu.
Ma sporo miejsca, czy dośrodkuje? Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. Mają okazję wyprowadzić. Niemożliwe, nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Pole karne, głęboko teraz. Za głębokie dośrodkowanie z rożnego. Nikt nie sięgnął piłki. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Sokołowski. Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie. Zapowiadało się nieźle, ale na zapowiedziach się skończyło. Piłka trafia prosto do Mladenowicza. Johansson. Bartosz Slisz. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka. Mogą grać swoje.
O, teraz wyszło to podanie, idealnie na dobieg. Ależ to była niebezpieczna sytuacja. Doceńmy obrońcę, naprawdę. Sokołowski. Sokołowski. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Poradził sobie, minął z wodem. Uwolnił się spod krycia, okazja. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje. Z takiej odległości trzeba by się chyba potknąć o własne nogi, żeby nie trafić do siatki. Popatrzmy, z jaką łatwością wykorzystana ta sytuacja.
No to mamy 1-0. A teraz znakomite dogranie. No i nic z tego nie będzie.
Legia dyktuje warunki, cały czas utrzymuje się przy piłce. Szkopuł w tym, że z tego posiadania piłki niewiele wynika. W sumie w ich grze występują wszystkie słabe punkty słynnej tiki-taki. Gra z piłką jest bezproduktywna, zaczyna być celem samym w sobie, a przecież powinno nim być strzelanie bramek.
Co teraz zrobi? Zacentruje? Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Starają się wymieniać piłkę, poszukać luki w defensywie. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb?
Oczywiście chcą tu wyrównać, ale mądrze, z rozmysłem przygotowują tę akcję. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Napastnicy mają strzelać, jednak temu zawodnikowi dzisiaj zupełnie to nie wychodzi. Widzimy, jak słabe ma statystyki.
Na razie rozczarowujący występ. Gra w formacji ataku wiąże się z obowiązkiem szukania sobie okazji, przesuwania gry pod przeciwną bramkę. Tutaj nie...
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Nie ma wątpliwości, był faul. Sędzia podyktował rzut wolny. Dobre podanie, ciekawe co z nim zrobi. Zablokowany ten strzał. Sokołowski. Rafa Lopez. Oj, za mocna piłka. Trafi do bramkarza. Sokołowski. Sami prowokują przeciwników, by ruszyli do generalnego szturmu. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Bez sensu, prosta strata. I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie. Wciąż jest przy piłce, czy zaryzykuje indywidualny rajd? Piłka do Rafaela Lopeza. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. I bez problemów teraz bramkarz łapie piłkę. Coś nie wyszło przy wznowieniu, już przejmują. Rafa Lopez! Gol! Kapitalnie! W takich oto okolicznościach Legia Warszawa wyrównuje stan meczu. I chyba na tym nie poprzestaną.
Kapitalne to rozegranie i dogranie. Ładnie sobie tam poklepali. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
Wyrównali więc stan spotkania 1-1. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Szukają jakiegoś wyłomu w defensywie.
Legia dominuje, przeciwnicy nie mogą odebrać wojskowym piłki. Tyle tylko, że samym posiadaniem meczu się nie wygra. Oprócz piłki powinni mieć też pomysł, co z nią... Chwileczkę, teraz popatrzmy, jaka okazja.
Słupek, ale to jeszcze nie koniec. Sokołowski. To była kluczowa interwencja. Bez niej byłoby krucho. Dobry odbiór piłki, ale w aut. A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Jest coraz bliżej pola karnego. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Ma teraz dobrą okazję. Tak jest! Odzyskują prowadzenie.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Wznawiamy mecz. Legioniści muszą zagrać o niebo lepiej. Bartosz Slisz. I teraz wojskowi tracą piłkę.
Co za błąd teraz, stracił piłkę. I mamy szybko kolejne trafienie. Zespół wygrywa już różnicą dwóch goli. Czy to przypadkiem nie nokautujące uderzenie?
Świetna praca przy tym podaniu, dokładne dogranie wprost na nogę, ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Na tablicy wyników 3-1. Legia teraz w natarciu. Ma tu trochę miejsca na wrzutkę. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Doskonała piłka za plecy obrońców. Spalony. Przepisy są bezlitosne w takich wypadkach.
Pełna zgoda, Tomku. Trudno to gołym okiem wyłapać, ale od tego jest sędzia, od tego jest VAR. Szkoda tej sytuacji na pewno.
Nie utrzymują się przy piłce. Sami prowokują przeciwników, by ruszyli do generalnego szturmu. Wybrał Lopeza. Rafa Lopez może spokojnie dośrodkować. Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Piłka do Rafaela Lopeza. Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Szkoda tej kontry, ale niestety stracili piłkę. Teraz okazja na kontakt i udana interwencja.
Z rożnego w okolice jedenastki. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? No nie napocił się jakoś szczególnie przy tej interwencji bramkarz.
No tak, bądźmy szczerzy, ten strzał pozostawiał wiele do życzenia.
Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Jest podanie. Jak to się rozwinie? Udane teraz zagranie do środka. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Drużyna zapisuje na swoim ligowym koncie 3 punkty za pewne zwycięstwo dwiema bramkami. Dobra robota.
Z pewnością po tym meczu będzie gwiazdą wieczoru. Zawsze sercem z drużyną. W zasadzie trudno wskazać słabe strony tego występu.